Cześć!
Cześć!
Dzisiaj film, o który nas prosiłyście, a mianowicie marka Taranko. Zajrzałyśmy i do nowej kolekcji, i do wyprzedaży, także będzie trochę miszmasz. Zobaczycie też, jakie robią promocje.
Zobaczycie, jak wyglądają na dwóch różnych sylwetkach te rzeczy. To też takie ułatwienie dla Was zawsze, która by chciała sobie coś zamówić, a chciałaby to już dostawić, a nie chciałaby tego odsyłać, no to macie super wzgląd na to, nie?
Tak.
Rzeczy, co będą, zobaczycie, co wybrane. Już mówię, że niektóre rzeczy mi się podobają. <laughs> Jak rozpakowujemy, to są fajne.
Będą jeszcze stylizacje, także czekajcie na następny film, na następny albo jeszcze na następny, taki w niedzielę. Także zobaczymy, jak tam się to uda wpleść w rzeczy z naszej szafy. I zapraszamy Was teraz w każdy poniedziałek, tak?
Tak, poniedziałek, czwartek, zdecydowanie, tak.
Poniedziałek, czwartek i niedzielę.
Do zobaczenia w te dni, a teraz zapraszamy do mierzenia taranko.
Zostańcie z nami.
Z taranko mamy spodnie na sobie w rozmiarze 38, mam na sobie, nie mamy, bo ja nie wiem, co Wy tam macie. Spodnie mam 38, polska język, trudna język, nie? I spodnie mam w rozmiarze 38, 300 zł, w 70% z wiskozy, później tam jakiś elastan i pozostałe inny. Tutaj jest natomiast sweterek jest 130 zł i on jest w rozmiarze S albo 36. Natomiast jest za, mówiłam już 130 zł, bo był przeceniony, natomiast spodnie nie 300 zł.
Tak, 130 zł, bo był przeceniony.
300, słuchajcie.
Ale ładnie.
Ale są fajne, są takie, wiecie, mocne. Ten materiał jest taki gruby. No czuć też 300, słuchajcie, <laughs> czuć je. Są opięte w miarę z taką kantką, ale to nie jest kantka naprasowana, tylko to jest kantka taka zszyta. Także tutaj możemy sobie robić co chcemy, wiecie. Fajne, bo wygodne są z wyższym stanem, są wiązane. Bluzka jest, jezu, jak chaotycznie mówię, spodnie, bluzka, nieważne. Słuchajcie, jeszcze sweter jest wiązany. Nie wiem, po prostu fajny ten zestaw mi się taki podoba, bo jest tak, wiecie, luźny. No lubię tak luźny, dlatego wiecie, mówię <laughs> szybko wszystko. Już Wam prezentuję się, jak cały zestawik wygląda. No fajne jest. Fajne jest i jak coś jest fajne, to Wam chcę to szybko przekazać, żeby to szybko gdzieś już spakować, <laughs> żeby lecimy z następnym.
Żeby nie zostało. A ja mam na sobie sukienkę z przeceny, bo oryginalna cena to około 500 zł, natomiast promocyjna to 150 zł, z czego pamiętam mam rozmiar S, 65% wiskozy, a reszta to nylon. I ten materiał jest gruby, uciągliwy, ale trochę mnie drapie, bo ona jest bardzo obcisła.
Także, no nie wiem, rozmiar 38 może byłby lepszy. Zapinana jest na zatrzaski po całości, ale wiecie co, nie rozpinałam ich, bo jest na tyle elastyczna, że spokojnie możecie ją założyć przez głowę. Nie chciało mi się ich rozpinać i zapinać, <laughs> bo jest ich trochę. Jak widzicie, ozdobne zatrzaski są jeszcze tutaj, ale ona nie ma kieszeni, to są tylko atrapy. Myślę, że kieszenie, szczególnie przy tak obcisłej rzeczy, by wyglądały niekorzystnie. I już zobaczycie jak długość, bo jest dość długa i uważam, że dość dziwnie się układa u dołu. Sądziłam, że będzie lepiej się układać, ponieważ materiał jest gruby i jest dosyć twardy, więc na pewno będzie się układał inaczej niż materiał lejący, na który bardziej trochę liczyłam. No ale wiecie co, no tak to bywa. Także oczekiwania <laughs> versus rzeczywistość. Także dosyć długa, gruba, mięsista, zdecydowanie zimowa.
170 zł, sweter. Rozmiar, od razu mówię, bo zapamiętałam i od razu mówię cenę. 170 zł, sweter w rozmiarze S albo 36. Wykonany jest, powiem Wam, że strasznie gryzie, ale już wiem dlaczego. Ponieważ ma w swoim składzie 30% moheru, 47% akrylu i 23% nylonu. I mohery gryzą. Pierońsko gryzą. Kują, nawet nie gryzą, kują! <laughs> Słuchajcie, kują. Sweter jest dosyć obszerny, fajny, fason jest niezły. Z frędzelkami.
Coś ciekawego takiego, nie?
Coś ciekawego, coś takiego fajnego. Już Wam pokazuję, jak wygląda, natomiast no kuje taki, wiecie, no jak któraś z Was miała sweter z moherem, czy jakieś golfy, czy jakieś inne dziwne rzeczy, sweterki takie, które się zakłada, można założyć na gołe ciało, to gryzą, gryzą. No nie zakłada się tego na gołe ciało, no ale ręce nieraz, no słuchajcie, no trzeba by podwinąć, no.
Odciąć rękawy.
No, ale nie jest zły. Nie jest zły, trochę kuje, no. Mam na sobie sweter w rozmiarze S za 200 zł. On jest dosyć długi, on jest wykonany w 50% z wełny, 50% z akrylu. Jeszcze sprawdzę. Tak, 50 wełny, 50 akryl. Też gryzie, <laughs> tamten gryz, ten też gryzie. Słuchajcie, jest taki troszkę tutaj prześwitujący, ażurkowy. Jest to dosyć obszerny sweter, są frędzle, jest długi. Jest długi. Jest duży. Ale tak wiecie, znośnie duży. Już Wam pokazuję, jak on wygląda.
Te wzory mi się podobają i te prześwity takie, ale te gryzienie to jest golf taki, widzicie, taki luźny, że nic Was tutaj nie gniecie, ale gryzie. Mam na sobie sweterek, bluzeczkę wiązaną, bardzo podobną jak mierzyłyśmy już beżową. Ona kosztuje 250 zł, 70% wiskozy, 30% poliester. Powiem Wam, fajna, fajny, fajny, w ogóle fajny wzór i tej białej, i tej różowej. Tylko ta jest taka bardziej ażurkowa. Tamta miała troszkę bardziej obcisłe ręce, jak tak mierzę teraz te dwie i porównuję, je mam między sobą. Fajna, bo coś innego, słuchajcie. Taka wiecie, wiązana, luźniejsza, także lubię takie rzeczy. I już Wam pokazuję się, jak ona wygląda.
Bardzo ładna jest, mi się bardzo podoba.
Tak, tak, one bardzo fajne, takie inne. Takie inne i to jest właśnie w nich fajne.
Teraz na mnie zestaw typowo z wyprzedaży, bo mam na sobie koszulkę w rozmiarze S za 49 zł z niezwykle przyjemnym materiałem. Lejącym, świetnie się układającym, jest bardzo no, przemiły, przeprzyjemny materiał. Taki, wiecie, w dotyku trochę jak zamsz, no coś takiego, no nie wiem, przeciekawy. I do tego jest spódnica z wyprzedaży, rozmiar S za 80 zł, tam 79 bodajże. Taka metaliczna, bardzo połyskująca, plisowana. Ma też podszewkę. Ma podszewkę, już Wam sprawdzę skład, ale tutaj podejrzewam, że szału nie ma, tak jak ją dotykam. Natomiast może jest nadzieja, bo ta podszewka jest całkiem niezła. 95% poliester, 5 elastan, jeśli chodzi o warstwę zewnętrzną, a podszewka jest w 100% z poliestru. Tak. Także no, poliester, natomiast spódnica, pomimo tego, że ma podszewkę, że jest jakby jej całkiem sporo, to jest lekka. I to jest na plus. Jeszcze Wam pokażę koszulkę dokładniej, bo ona jest dość długa. To jest taki kolor ciemny szary. Ma rozcięcia po bokach i przy dekolcie ma dżety. Co to jest? Coś takiego. I mamy w składzie 70% modalu, 27% poliestru i 3% elastanu. Czekajcie, wkasam ją, żebym jakoś wyglądała po ludzku. Już Wam się prezentuję. 1,60 m będzie wyglądać tak. Bardzo ładna.
Jest sukienka, którą Monia już Wam prezentowała i opisywała, z czego jest wykonana. Moje pierwsze wrażenie to to, że ona jest po prostu ciężka. Ten dół jest taki ciężki, jest bardzo opięta i słuchajcie, taka no, jakaś guma, taka, nie wiem. Nie wiem, ja się źle czuję po prostu. Ja się bardzo źle czuję. Mierzę to, żebyście wiedziały, bo niektóre z Was na pewno lubią takie rzeczy. Jak to wygląda. Ja się osobiście źle czuję w takich sukienkach, takich, wiecie, takich strasznie. No, wiecie, o co chodzi.
No nie jest brzydka, bo ona jest ładna, tylko po prostu no, to trzeba się czuć, natomiast ten ciężar też swoje, no, wiecie, dodaje.
Na mnie koszulka z nowej kolekcji, która mi się wyjątkowo spodobała ze względu na tą kokardę. Jest to broszka przypinana. <laughs> 129 zł kosztowała ta koszulka. Mam na sobie rozmiar S i co jeszcze? Jest wykonana w 95% z bawełny, tak, i 5% elastanu. Natomiast ta bawełna jest taka jakby, no wiecie, twarda, że ona się nie leje, tylko się zagina. Bardzo mi się spodobała ta broszka, bo jest to broszka. Tutaj możecie ją odpiąć, ale tu po bokach jest chwycona nitką, żeby po prostu ta kokarda, wiecie, nie oklapła. Więc do prania, no nie wiem, chyba trzeba by ją odpruć.
Albo brać ręcznie. No ale no.
To u mnie nie wchodzi w grę za bardzo, <laughs> słuchajcie. Więc musiałabym ją odpruć i po prostu, wiecie, czasami są przy ubraniach takie małe agrafki czarne albo srebrne. I sobie na tej agrafce mogli w sumie od razu tak zrobić.
Czyli przerobić.
Tak, żeby po prostu dać takie dwie małe agrafki i wtedy ona by sobie trzymała kształt, a jednocześnie nie byłoby z nią potem problemów przy praniu. Także wygląda tak. Specjalnie jej nie wkładałam w spódnicę, żebyście zobaczyły długość, bo jest dosyć długa. Jak dla mnie, no to do końca, no, co to jest? Biodra, do końca <laughs> bioder. Tak, i jest czarna i trochę się obiera. Także wszystko, co tutaj latało w powietrzu, jest teraz na niej. Także niestety obiera się dosyć mocno. Natomiast no, myślałam, że będzie z takiego śliskiego materiału i fajnie jakby była z takiego materiału, z którego mierzyłam tą bez rękawków, bo tamten materiał był ekstra i na pewno by ze mną została, gdyby była z tamtego, bo cena jest naprawdę nie najgorsza. Jest to taki też materiał, który nie prześwituje.
Teraz mam na sobie ten zestaw, który Monia już Wam pokazywała. Bluzeczka, t-shirt z spódnicą. Ona bardzo fajnie się rusza, słuchajcie, taka jest, rusza się, mieni się. Fajna spódnica, bo można ją na wiele rzeczy wykorzystać. Na wiele rzeczy wykorzystać, na, wiecie, nawet na jakieś sylwestry. Czy gdzieś, bo taka, wiecie, co błyszcząca, ale jest tak przyjemnie to wszystko ładnie odszyte. Chcę popatrzeć na to bardzo krytycznie. No nie, fajna, fajna jest. I bluzeczka też faktycznie taka, wiecie, bardzo, bardzo milusia. Bardzo milusia, a cały zestaw prezentuje się tak.
Teraz na mnie bluzka i spodnie, w których występowała Edzia. Bluzeczka ma bardzo fajny wzorek. No, mamy na sobie dzisiaj <laughs> cielistą bieliznę, jeśli chodzi o góry, dlatego nie widać, że przebija, a przebija. Nie wiem, czy coś zobaczycie, bo lampy są dosyć mocne, ale naprawdę wzór jest świetny. To wiązanie też jest fajne. Już Wam pokazuję, jak spodnie. W mojej ocenie długość jest ok. Tam jak były ciutkę krótsze, ale nawet oblecą.
Teraz na mnie ta koszulka, którą Monia już Wam pokazywała. Faktycznie koszulka jest o tyle fajna, ta bluzeczka, że można ją na różne rzeczy wystylizować, ubrać, bo jest taka no nietypowa i faktycznie przykuwa uwagę ten tutaj, ta broszka. Broszka, czy jakiś, nie wiem, no coś, no broszka, umówmy się, że to jest broszka. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Aha, jeszcze Monia pokazywała długość, że jest długa, no to ja Wam też pokażę. Żebyście miały wzgląd. Nie, dla mnie spoko. Przy moim wzroście uważam, że nie jest zła. No i tak o, no widzicie, tam sobie podwinęła, coś tu porobiła, czy jakieś spodnie, no nie, spoko. Fajne perspektywy dla niej widzę.
Teraz na mnie ta kremowa bluzeczka, bo to jest chyba kremowy. Bardzo ładna. Krój już widziałyście na tej różowej. Także widzicie, zamówiłyśmy dwie, <laughs> bo są wyjątkowo fajne i wyjątkowo nam się podobają. Tutaj mamy wiązanko.
Tylko że materiał jest troszkę inny, nie?
Materiał jest inny. Materiał jest zupełnie inny, natomiast sama w sobie jest naprawdę fajna. No i była przeceniona.
Mam na sobie spódniczkę za 99 zł, wykonana jest z bawełny i z poliestru w rozmiarze 38, ona chyba była ta spódniczka, nie?
Tak, 8.
38. I powiem Wam, że ona jest za duża. Ja ją tutaj ściskałam. No ja ją po prostu ściskałam, <laughs> ale to nie za bardzo ścisnę, bo ten materiał jest tak sztywny, że po prostu ciężko coś tutaj z nim porobić. No długość jest przed kolano u mnie, nie jest długość zła, kieszenie tutaj są z przodu. Tylko przez ten materiał, że on jest taki strasznie sztywny, to ona się tak nie układa się tak super.
Nie układa się jakoś super.
No. Nie układa się tak super.
Chociaż powiem Ci, że jak patrzę na Ciebie z tej perspektywy, to spoko.
Już Wam pokazuję, jak ona wygląda.
Krój nie jest zły, powiem Wam, w sensie, że fason byłby niezły, może zapinana taka ten, ale z kieszeniami, ale ten materiał powinien być dla mnie troszkę większy, przez to by się pewnie lepiej układała i rozmiar mniejszy. Co Wam chcę jeszcze pokazać? Marynareczkę. Marynareczkę rozmiar 38, żakiet, przepraszam, nie marynareczkę, tylko żakiet, bo to krótkie. Rozmiar 38, cena 499 zł. Bardzo ładnie odszyte. Wszystko z podszeweczką, zapasowe guziczki.
Te guziczki są bardzo ładne.
Guziczki już widzę, że są bardzo ładne. No tutaj do odszycia nic się nie mogę doczepić. Już Wam się przymierzę, jak żakiecik wygląda. O. Nie wiem, czy on taki miał być szeroki. Tak.
No właśnie nie wiem.
Nie wiem.
Strasznie jest wielki.
Kieszonki są tu zaszyte. On jest dosyć szeroki. No duży, no same sobie ocencie. Długość rękawów tu bym się nie czepiała. Tu bym się może też nie czepiała. Może ja się ogólnie też może tak źle tym czuję, nie wiem, może ten kolor, no coś mi tutaj może nie do końca. No na pewno nie do tej spódnicy, słuchajcie. <laughs> No w ogóle nie wiecie, to jest nie ta bajka, nie? Ale no ale zostały nam teraz żakiety, więc Wam chcemy je zaprezentować, jak one wyglądają. Teraz mamy jeszcze taki płaszczyk. Płaszczyk jest w rozmiarze 38 w cenie 566 zł. Podobnie jak żakiet, bardzo ładnie odszyte. Te wszystkie haczyki, na których wieszamy, są takie pozłacane. Bo chyba nie złoto.
Nie.
<laughs> Nie, raczej nie. Dodatkowo zapasowe guziczki, podszeweczka jasna. I już Wam przymierzam się, jak to wygląda. Kolor jest też taki jasny, tamten żakiet był z takim niebieskim, nawet chyba podobny to jest wzór. Natomiast ten jest czerwony, z czerwoną nitką. Z czerwoną nitką. No i płaszczyk wygląda tak. Długość rękawów odpowiednia, kieszenie zaszyte, rozpierdaczka nie ma. I to wygląda na mnie tak, ten płaszczyk. Krój płaszczyka mi się podoba. Zmieniłabym w nim kolor, słuchajcie, ja już zmieniam. Na pewno zmieniłabym obuwie, nie wiem, czy do trampek, <laughs> ale na pewno nie ten rodzaj płaszcza. Natomiast jest ciekawy, bo on jest ciekawy, są to rzeczy dosyć wygodne, bo czasami jak przymierzam, to tak wiecie, zgniotą, czy cisną, czy coś tak nie bardzo. Natomiast tutaj się tego nie czepiam. No i tyle. Guziczki fajne. Przy moim wzroście też się tego przed kolanko Monia przymierzy, same też zobaczycie, jak wygląda na niej.
Teraz mamy jeszcze szalik do zaprezentowania. Szalik jest za 129 zł, rozmiar uniwersalny. <laughs> Słuchajcie, śmiejemy się, czy to jest pepitka, czy to jest kurza łapka, czy jak oni to tam zwą, tak zwą. Jest wykonany w 100% z wiskozy, ale powiem Wam, dziewczyny, że to jest po prostu tak miękkie, że po prostu, no przemilusie.
Taka wiskoza.
Jest tak milusi, taki, no wiecie co, po prostu, no taki naprawdę, że przy szyi człowiek chce mieć coś takiego miłego, co takie jest przyjemne i to takie właśnie jest. Naprawdę bardzo fajne. Myślę, że do fajnych płaszczy różnych by fajnie wyglądał. Widzicie, że z czernią też super, także szalik jest po prostu no, świetny, naprawdę świetny.
Teraz na mnie ten sweterek z frędzlami, taki kowbojski bardziej. Mam kowbojki, także akurat coś w temacie. Natomiast tak jak Edzia Wam mówiła, że drapie, to drapie, gryzie, po prostu pełen serwis. Wszystko jest w zestawie. Co najgorsze, to drapie mnie też odtąd dotąd.
No wszędzie lecą.
<laughs> Więc tutaj koszulka mnie nie uratuje.
Ja nie jestem jakaś wrażliwa na te przyzwoicie, ale to bardzo dużo.
Natomiast jeżeli Wam to nie przeszkadza, jeżeli lubicie tego typu ubrania i nie jesteście tak wyczulone, to myślę, że będziecie zadowolone. Jeżeli chodzi o długość rękawów, no to M. <laughs> Wymagają podciągnięcia w moim wypadku. I już pokażę Wam, jak się prezentuje. Tutaj on jest dosyć długi, więc ja go sobie tutaj podwinęłam, bo mamy ściągacz na dole.
Tak, ale jak się podwinie, niektóre rzeczy tak trochę dopracuje, że tak powiem, to one fajniej wyglądają. Ale jak pokazujemy teraz tak sotę, to ja się nie dziwię, że nie można powiedzieć, że coś jest <laughs> bardzo ładne.
No, słuchajcie, w tym zestawie wyglądam jak gdzie nie wracaj. <laughs> Teraz na mnie kolejny sweterek. Jak dla mnie to jest tunika i zobaczycie go na naszych stylizacjach, także zapraszamy Was na stylizację na niedzielę. Już Wam pokazuję, jak na mojej sylwetce rękawy są ciut za długie, także musimy wykonać taką oto rzecz. O, to są takie sznurki, ale one są tak jakby z takim splotem. Nie takie frędzle typowe, tylko jakby sznurki. Także całkiem fajny, podoba mi się ten krój i nie gryzie tak okrutnie jak tamten, aczkolwiek niestety gryzie nadal. <laughs> Mniej, po prostu mniej.
Bo ten jest z wełną, a tamten z moherem. I ten moher bardziej gryzie.
No o Jezu, to moher nie jest dla mnie.
Ale jest ciepły, słuchaj.
O tak, <laughs> od razu mi gorąco, jak mnie coś próbuje zjeść, <laughs> słuchajcie.
Wełna.
A teraz pora na żakiety na mojej sylwetce. Zaczynam od niebieskiego. Żakiet jest bardzo ciężki. Rozmiar 38 to zdecydowanie nie mój rozmiar. No rękawy to <laughs> naprawdę są zdecydowanie za długie. Natomiast sam w sobie, jeśli chodzi o jakość wykonania, jeśli chodzi o materiał, to jest naprawdę świetny.
Tutaj wam próbuję coś zaprezentować. Jest naprawdę materiał świetny, bardzo ładnie odszyty. Tutaj naprawdę nie mam żadnych uwag. Ma przepiękne też guziki. Nie wiem, czy będziecie je widziały, ale na stronie będą dobrze widoczne. Tylko jest tak, myślałam, że on jest taliowany, bo tutaj ma przeszycia. Natomiast no nie jest taliowany, albo bardzo słabo. I nie czuję się w nim komfortowo, bo w mojej ocenie jest na moją sylwetkę po prostu za duży, zbyt ciężki, obciążający. Natomiast sam wzór, sam kolor naprawdę super. Jakby był taki, wiecie, dobrze staliowany, to byłby lepszy. I ma poduszki. Mam na sobie płaszcz z nowej kolekcji. Słuchajcie, dałabym sobie rękę uciąć, że to jest różowy, tak jak patrzyłam na stronę. Natomiast jest to zdecydowanie czerwony kolor, jeśli chodzi o te niteczki. Wykończony frędzelkami tutaj przy rękach, tu przy klapach i od dołu, także takie surowe wykończenie à la Chanel. Już go sobie zapnę. Rozmiar 38 uważam, że jest na mnie za duży. Rękawy są po prostu za długie. I tutaj też w ramionach jest szeroko, też ma poduszki. I tutaj przy rękawkach mamy kilka guziczków, także jest naprawdę bardzo ładny. Jest bardzo ładny, natomiast musiałabym sprawdzić po prostu mniejszy rozmiar. Teraz na mnie spódnica, rozmiar 38 i tak, uważam, że długość jest dobra, materiał jest istotnie twardy i tak się nie leje. Natomiast uważam, że pomimo tego wygląda bardzo korzystnie, tylko musiałybyśmy mieć rozmiar mniejszy, czego nie wiedziałyśmy. Teraz już wiemy, że w Taranko musimy jednak celować w rozmiar 36, nie 38. Pamiętajcie, zapraszamy Was do stylizacji jeszcze na niedzielę. Tam też zobaczycie tą spódnicę, bo generalnie mi się podoba. Jest cała rozpinana na zamek, także można ją sobie do samego końca rozpiąć, zawiązywana na pasek.
Ten pasek też można wymienić, jakoś inny swój pasek włożyć, nie? Ona jest fajna, bo ona ma fason fajny.
Tak, ona ma fason fajny i wygląda ładnie, z tym, że no, materiał jest mało komfortowy do noszenia.
Ten materiał jest taki, nie? Toporny strasznie.
On się ładnie prezentuje, natomiast tak w odczuciu jest trochę słabo, no i zdecydowanie ten rozmiar. Także musicie przy Taranko, jeżeli jeszcze nie zamawiałyście, to pomyśleć o rozmiarze troszkę mniejszym.
I jak Wam się podobały nasze wybory z Taranko? Co kupujecie w tym sklepie? Czy kupowałyście, czy pierwszy raz słyszycie o tych markach? Bo powiem Wam, że nieraz jak piszecie w komentarzach jakieś marki, w których kupujecie, na pewno kupujecie, skoro podajecie te marki, żebyśmy się zaopatrzyły, to powiem Wam, że nieraz pierwszy raz słyszę.
Zdarza się, albo czasami jest to taki powrót, że kurczę, faktycznie znałyśmy tą markę i kupowałyśmy i tak.
Tak, przypomnienie. Także koniecznie. Koniecznie dawajcie znać właśnie, w których sklepach kupujecie, które polecacie. Mogą być polskie, mogą być też zagraniczne, jeżeli w takich też się zaopatrujecie.
Tak, jeżeli chcecie więcej taranko, no to też piszcie nam w komentarzach, to wtedy po prostu będziemy częściej u nich zamawiać i oglądać te rzeczy dla Was.
Chętnie zrobimy przegląd. A tak to do zobaczenia w każde poniedziałki i czwartki. Pamiętajcie o tej zmianie. I to wszystko, co chciałyśmy Wam dzisiaj przekazać. Jakoś coś
Zapraszamy jeszcze do mierzenia, bo będzie. Boże, do stylizacji.
do stylizacji, okej.
<laughs> Późno poszłam spać.
Okay.
<laughs>
Słuchajcie, <laughs> widać. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.
Pa!